Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie iPhone SE 2020 kontra Samsung Galaxy A51. A51 Exynos 9611, 4 GB RAMu, a tu mamy A13 Bionica, 3 GB pamięci RAM. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala apki, który lepiej pozostawia w ramie. Lecimy. Allegro. iPhone. AliExpress. Tak samo. Następnie mamy Ceneo. Widać. Galerię. Też iPhone. HBO Go. Wygrywa, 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 wygrywa też iPhone. Ipla. Dla iPhone'a SE. Jak dojadę? Tak samo. Mapy. iPhone. Player.pl. No, sorry za false start, ale pomińmy to, i tak wygrał iPhone. OLX dla iPhone'a. Co widać? Pyszne.pl. Też iPhone. Glovo, Pizza Portal, no to tu będzie iPhone. Sklepy. No, tu może minimalnie jeden ten. Spotify, no też nie daje rady Samsung. TapTalk też jest dla iPhone'a, co widać. TripAdvisor. Wygrywa, wygrywa. Wygrywa ten po lewej, czyli iPhone SE. No to trzeba mu przyznać, że dobrze daje radę. Twitter. Ten po lewej. Uber. W Uberze. No też szybciej z iPhone'a zamówicie. Nie ma innej opcji. Wykop. Podobnie. I mamy YouTube. No tu szybciej jednak Samsung. RAM sprawdźmy. 6 GB, przepraszam, 4 GB kontra 3 GB i patrzymy. Tu na razie w iPhone'ie jest, w Samsungu nie. AliExpress w obu w ramie. Ceneo ubite w Samsungu. Galerię, tu na razie pusta, prawie że, ale widzicie, jak to wyszło. HBO Go też Samsung uwalił. Ipla. Taka sama sytuacja i jak dojadę. Podobnie. Mapy. Podobnie. Player.pl. Podobnie. Ubite w Samsungu. No to już w Samsungu 4 GB RAMu. To Ceneda. To już nie jest takie sensowne. Co widzicie? Glovo. Podobnie. Sklepy zostały w ramie. Spotify. W jednym tylko. TapTalk. Tu widzicie, tu poza ramem. TripAdvisor. Sytuacja identyczna. Twitter.
Nawet sam powrót tych aplikacji, widzicie, w iPhone'ie jest szybszy, szybciej to po prostu wraca. No i tutaj nami YouTube w obu był. Dobra. No i tak, co tu więcej powiedzieć? Wiadomo, zestawiamy wydajnościowo. No tego po lewej wyczyściliśmy pamięć w obu, tak żeby było. Teraz lecimy z grami. Sprawdzamy. Asphalt 9. Kto tu wygra? Ten po lewej, ten po prawej. No ten po lewej. Zdecydowanie lepiej. Ciach, tu mu dam, żeby sobie to zostawił. Samsung, dajesz. Kręć się. No, dobra, ukręcił. Dobra. Następny tytuł. Asphalt 8. SE. Samsung myśli, domyślił. Jedziemy dalej. Temple Run 2. No widać, no konfig tu się ciągnie, ale pal licho. I tak zdecydowanie szybciej się odpaliło to na iPhone'ie. Dziękujemy. Jakieś pierdy, śmierdy. Dobra. Subway Surfers. No i bach. A w Samsungu czekamy. No, dawaj, dawaj. Dopiero teraz. Dead Trigger 2. To jest bajka. Ciach i jest. Żadnego loading. Please wait. Szkoda czasu na życia na czekanie. Ile my czekamy, tracimy życie podczas czekania, aż coś nam się odpali na kiepskich telefonach? Myślę, że długo. Asphalt Extreme. Tak policzyć pewnie z tydzień? Może z miesiąc życia? Nie, no może nie miesiąc. Ale to było ciekawe pytanie. Ile właśnie ludzie tracą na oczekiwaniu na uruchomienie czegoś na smartfonie? Muszę sobie się zastanowić. Tu widzieliście. Następnie mamy Unkilled. I tu znowu któryś wygra. Pewnie po lewej. Nie ma co się tutaj oszukiwać, ale dajmy jeszcze szansę koledze ze stajni koreańskiej. No, Exynos 9611. No, do porywających procesorów nie należy, jak widzicie. Zresztą A51 taka niska średnia półka, bym powiedział, u Samsunga. Dobra, Unkilled poszło też oczywiście dla iPhone'a i mamy PUBG Mobile. Ostatnią z gier, którą chciałem sprawdzić i odpalić. No i co? Jak to wyjdzie?
No, jak myślicie, czy ten po lewej, czy ten po prawej? Ja wiem. Znaczy ja wiem, widzę już nawet wy też. A jeszcze zobaczymy, co ten z prawej strony, ile będzie nam to motał. Nie no, spać chyba nie pójdziemy, ale czekamy. No kawy nie zdążylibyśmy raczej zrobić, ale jakoś idzie. Idzie, idzie, idzie. Z gruzem, jak to mawiają. Czekamy. No i odpalone w końcu. Dobra. No to co tu więcej powiedzieć? Wiadomo, że ten szybszy. Dobra, lecimy teraz jeszcze co z ramem. Asphalt 9 ubity w obu. Asphalt 8 podobnie się stało tym razem. Temple Run 2 w pamięci RAM tylko w iPhone'ie. Subway tylko w obu na szczęście. Dead Trigger 2 tu jest, tu nie dotknąłem, ale też jest. Dobra. Asphalt Extreme w obu w ramie. Unkilled tylko w jednym. I mamy PUBG'a. PUBG tylko też w jednym. No więc tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No niby to jest niska półka w przypadku Apple'a. No widzicie, jak wygląda niska półka w przypadku Samsunga. No i co jest szybsze? No nie da się ukryć. Tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Chcecie oczywiście coś więcej wiedzieć o jednym, jak i o drugim. Macie playlisty. Możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Na dole oczywiście dzwoneczki, subskrypcje, komentarze. To się przydaje. Trzeba o tym mówić, więc tam wiecie, dawajcie, wspomagajcie. No i cóż, na dzisiaj tyle. iPhone SE 2020, Samsung Galaxy A51. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!